Dla których, dla których tutaj się pojawiam. Po pierwsze, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Po, po drugie, cieszę się, że jesteście Państwo. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego któregoś działa Szlaban, a ostatnio pozbawili nas sceny, ale mówią, że scena będzie piękniejsza i lepsza. Patrząc z zewnątrz na ten budynek, mamy już pomysł, zagramy Matrixa bez dekoracji. Strasznie nie lubię, jak przed spektaklem wychodzi jakiś facet i opowiada, ale trudno, skoro wyszedłem. Taka teraz moda, proszę Państwa, że jak idziecie nawet do opery, do La Scali czy gdziekolwiek, to pojawia się głos. Witamy Państwa w naszym teatrze, prosimy uprzejmie o wyłączenie komórek. Tak? Zrobione? Na pewno pan Andrzej zrobił?
Wyłączyłem.
Dobrze. Spotkaliśmy się tutaj, proszę Państwa, żeby się zabawić. Witam Państwa serdecznie. Myślałem, że te stoliki pierwsze się jeszcze bardziej zapełnią. Nie zapełniły się, ale minęła godzina dwudziesta, więc zaczynamy. I ten powód najważniejszy. Musi być jakaś scenografia, więc pozwólcie. Lepiej? Znacznie lepiej, nie? Możemy zaczynać. Grupa teatralna Szlaban, Wdowy Sławomira Mrożka. Prosimy bardzo.
Witam. Po raz pierwszy widzę je tutaj o tej samej porze. Zazwyczaj ta przychodzi do kawiarni tylko przed południem, a ta tylko po południu. I po raz pierwszy widzę je w żałobie.
Pani też wdowa?
A jakże, proszę pani?
A kiedy to zmarł szanowny małżonek?
Dzisiaj koło dwunastej.
Mojemu też się zmarło w południe. A kiedy to zachorował?
Dzisiaj raniutko.
Jak ten czas szybko leci. To, a na co zachorował?
Chyba pani chciała zapytać, kiedy miałam pogrzeb.
Kiedy pani miała pogrzeb, proszę panią?
O piątej.
Ja mojego też pochowałam po obiedzie. Nóg nie czuję, co się nalatałam, żeby na czas wszystko załatwić. Mój mąż nawet palcem nie kiwnął, chociaż to jego pogrzeb był.
Mój także beze mnie niczego nie potrafi.
Ach, proszę pani, co ja z nim miałam?
Ja też, ale za życia na pogrzebie był spokojniutki.
A pani mąż to na co umarł?
Na przeziębienie, proszę pani.
A pewnie się za lekko ubierał.
A gdzie tam za lekko? Wszystko pod spodem miał wełniane.
Mój nigdy nie chciał nosić ciepłej bielizny, a co się go naprosiłam?
Mój także nie chciał, ale zawsze pilnowałam, żeby nosił wełniane albo flanelowe.
No to jak się mógł przeziębić?
Bo wyszedł z domu i nie wziął szalika.
I pani mu pozwoliła?
Jakbym wiedziała, że wychodzi, to bym nie pozwoliła nie wziąć.
To pani nie wiedziała?
Wyszedł wcześnie rano, jak jeszcze spałam.
No to czemu pani spała?
Bo myślałam, że wychodzi tylko do łazienki.
Do łazienki też mógł wziąć szalik.
Wrócił dopiero w południe i mówił, że go kłuje w płucach.
A dała mu pani aspirynę?
O, chciałam mu dać, ale on nie chciał, bo mówił, że to nic nie pomoże.
Nie, oni zawsze tak mówią.
On mówił, że go kłuje nie od przeziębienia, tylko od szpady.
Od jakiej znowu szpady?
No właśnie, ja mu mówię, że go zawiało, bo nie wziął szalika, a on mi na to, że go przybiło szpadą.
Padł?
A czymś ostrym w każdym razie.
A niby dlaczego miało go przebić?
Nawet jak cię przebiło, to dlatego, że nie wziąłeś szalika. Jakbyś wziął szalik, to by cię nie przebiło. A on mi na to, że go przebiło, bo się pojedynkował.
No jak już chciał się pojedynkować, bez szalika, to mógł chociaż po południu, no kiedy jest cieplej.
Albo przynajmniej wziąć szalik.
No, jakby wziął szalik, to by się nie przeziębił.
I by nie umarł.
Po raz pierwszy widzę je tutaj o tej samej porze. Razem, a nie osobno. Zazwyczaj ta przychodzi do kawiarni tylko przed południem, a ta tylko po południu. Po raz pierwszy widzę je w żałobie i nigdy dotąd nie przysiadywały tutaj same. Zawsze w towarzystwie. Spytacie, w czyim towarzystwie? Mężów, kochanków. Ale zastanówmy się. Są w żałobie, ale po kim ta żałoba? Po mężach czy po kochankach? Można pokazać się kochankowi w żałobie po mężu. No ale nie można pokazać się mężowi w żałobie po sekretnym kochanku. Z tego wynika, że czekają tu na swoich kochanków, nie na mężów, jak zwykle. Hm, przepraszam. Do tej pory panie nigdy nie czekały na panów. To panowie czekali na panie. Panowie byli zawsze punktualni, czego nie można powiedzieć o paniach.
A pani mąż na co zmarł?
Na niestrawność.
To pani nie gotuje w domu?
No pewnie, że gotuje w domu. Co pani myśli, że ja mu każę chodzić po restauracjach?
No to czym mógł się struć?
A bo ja wiem, przygotowałam mu śniadanie jak zwykle, on ani nie tknął.
Pozwoliła mu pani wyjść z domu bez śniadania?
Wcale mu nie pozwoliłam, sam wyszedł.
No to jak mógł wyjść, jak mu pani nie pozwoliła?
Ano przez balkon.
I niczego sobie nie złamał?
My mieszkamy na parterze.
O, najlepiej to jest mieszkać na pierwszym piętrze albo na drugim.
Wrócił o dwunastej i mówi, że go boli.
Pewnie coś zjadł na mieście.
A pewnie, że zje. Ja mu mówię, żeby wziął coś na przeczyszczenie, a on mi się kładzie na linoleum.
To mógł się jeszcze przeziębić.
Tak mu właśnie powiedziałam, no nie kładź się na linoleum, bo się jeszcze przeziębisz. Jak już chcesz się położyć, to idź na kanapę. A on mi na to, adie.
A co?
Adie, no umieram.
A pani co na to?
No pewnie, że umierasz, mówię mu, boś nie zjadł śniadania w domu. Gdybyś nie zjadł na mieście, tylko byś w do, zjadł w domu, to byś cholera był zdrowy. A on na to, że to nie od jedzenia, jeno od pojedynku.
No widzi pani, oni zawsze mają takie same wymówki. A z kim to się pojedynkował pani mąż?
A bo ja wiem, tego to on mi nie powiedział.
A pewnie z jakim kolegą.
A pewnie, że z kolegą, a z kim żeby? To wszystko przez tych kolegów, proszę panią. A pani mąż to z kim?
A żebym ja to wiedziała.
Hm.
Hmm.
Oni zawsze mają jakieś sekrety przed nami, proszę pani.
No właśnie. Nie dość, że się pojedynkują, to jeszcze nie mówią z kim.
A jak się już pojedynkują, to niech chociaż powiedzą.
Albo się nie pojedynkują.
Albo już niech nic nie mówią i się nie pojedynkują.
E, to znowu nie, proszę pani. Najlepiej, żeby powiedzieli i się nie pojedynkowali. Kelner!
Kelner?
Tak?
Poproszę o tort czekoladowy.
Dla mnie też.
Bez śmietany.
Dla mnie ze śmietaną.
Pani tu na kogoś czeka?
Na mojego y, kuzyna.
Coś go nie widać.
A pani?
Na mojego siostrzeńca.
Coś się spóźnia.
Zajrzyjmy do bilecików, które obaj panowie pozostawili w mych rękach.
Każdy z prośbą, abym przekazał odpowiedni bilecik odpowiedniej pani. Oto bilecik przeznaczony dla niej. Najdroższy kwiecie lotosu. Jeszcze raz wybacz, że poprosiłem cię o spotkanie wieczorem, a nie przed południem. A nie mówiłem? Przed południem. Przed południem będę się pojedynkował z niejakim Tristanem i będę zajęty co najmniej do południa. Nie jest też wykluczone, że po południu muszę być obecny na moim pogrzebie. Więc możemy się spotkać tylko wieczorem albo nigdy. Jeżeli nigdy, to pamiętaj, że zawsze kochałem tylko ciebie, twój Romeo. Ciekawe, ciekawe. No, przeczytajmy drugi bilecik. Różo Szaronu, rozumiem, że spotkanie wieczorem zamiast po południu jak zawsze może być ci nie na rękę. Jednakże spotkać po południu ci nie mogę, ponieważ będę nieżywy, ciężko ranny albo co najmniej zdenerwowany. A to dlatego, że przed południem będę pojedynkował się z niejakim Romeo. Jeżeli po południu odbędzie się mój pogrzeb, to wieczorem także nie przyjdę. W takim wypadku wiedz, że zawsze byłaś mi najdroższą istotą. Twój Tristan. Ciekawe, choć troszkę się powtarza.
Pisze, że zawsze kochał tylko mnie.
Pani siostrzeniec?
Nie, mój mąż Romeo. Nie rozumiem tylko, dlaczego pisze, że umówił się ze mną na dziś wieczór. Nie przypominam sobie, żeby się ze mną w ogóle umawiał.
Mojemu też się coś pokręciło. Nic się nie zgadza. Za wyjątkiem byłaś mi zawsze najdroższą istotą.
Pardon. Pomyliłem bileciki.
Och, proszę panią. Ja zaraz, proszę panią, ja zaraz tu na miejscu zemdleję. Ach, jak mi słabo. O, oj, o, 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 o.
Niech się pani nie krępuje. Mnie też jakoś słabo.
Dla mnie miało być bez śmietany.
A co mi się pani tak przypatruje?
Bo ja panią skądś znam.
A skąd?
A z fotografii.
A z jakiej fotografii?
Z fotografii, co ją znalazłam po pogrzebie mojego męża.
A gdzie pani znalazła?
W szufladzie.
W jakiej szufladzie?
W szufladzie. Tej, co mój mąż ją zamykał na klucz.
A gdzie pani znalazła klucz?
Akwarium.
W czym?
W akwarium! Mój mąż zamykał... Nie, w akwarium. Chował klucz między wodorostami.
To po co pani tam zaglądała?
Albo myślał, że nie znajdę.
Nie wstyd pani? Tak zaraz po pogrzebie?
A kto miał nakarmić rybki? A kto miał nakarmić rybki?
Pani szukała klucza!
A pani się postarzała? O, ho, ho!